Czy ktoś z was też tak miał? Myśląc o jakiejś grze, jakimś typie gry, że jednak do niego nie pasuje, że to nie jest dla niego. Gra, zagrając w tą grę, uznał, że to jednak nieprawda. Ja tak miałem. I właśnie gram w tą grę. Jest to gra niedoceniona przeze mnie i przez ludzi również. E, wielu porównuje ją do Diablo trzy... E, do Diablo. <laughs> E, no i trochę w tym racji jest. Ja niestety nie porównam tej gry. Niestety, bądź na szczęście nie porównam jej do, do Diablo, choć naprawdę jest do niej podobna. Jest to Diablo... Może tak, jest to Diablo w bardziej bajkowym świecie. Mianowicie zapraszam was do obejrzenia mojego materiału z gry Torchlight. Um, w tym roku wychodzi druga część. Um, po graniu, w, po przejściu jakiegoś etapu w tą grę, jestem pewien, że kupię część drugą. E, nie mam za bardzo co gadać o Torchlightie. Jest to gra hack and slash. Dawno się tak dobrze nie bawiłem w żadnej grze. Co jest, nie mogę tego ducha zniszczyć?
My health is low. Have gained fame.
Okej. Uciekam od trucizny. Co jest dla mnie rzeczą bardzo, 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 bardzo fajną, to nasz piesek, nasz pupilek. Oto nasz piesek, nazwałem go sobie Saba, bo tak mój pies się nazywa, nie wiem, jakoś tak go nazwałem. Możemy dawać przedmioty, żeby nosił za nas nasz piesek. Wow, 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 dwuręczna. Myślałem, że jednoręczna, bo z dwuręcznych nie korzystam. Dobra, ucieknijmy trochę, kurde. Gorogona zabijmy. No i co? Ta gra to zwykła napierdzielanka, w której na fabułę mało kto zwraca uwagę. Chociaż nie ma, nie jest jakaś za, e, świetna.
Za to gra jest świetna, tak. Ehm, po prostu wchodzimy, wykonujemy zadania. Praktycznie cała gra dzieje się w podziemiach, co jest dla mnie lekkim minusem. Ale po beta testach części drugiej uznaję, że na dobry plus wyszło to, że wyszliśmy, że wyjdziemy z podziemia. Czyli część druga, tak, część druga będzie w podziemiu. Ja korzystam głównie z dwóch czarów w tej grze, chociaż jest ich dosyć dużo z tego, co widziałem. E, już wam pokazuję. A, podrapać się muszę. O, dobra. E, o, mogę sobie dodać akurat. To sobie dodam do tego. Mm. Ja korzystam z raz, dwa, trzy, czterech, pięciu, jak to się nazywa, umiejętności. Ale aktywne umiejętności, których używam podczas walki, to jest tylko to, czyli pocisk żaru. On jest główną umiejętnością, czyli jak zaczynamy grać alchemikiem, to dostajemy tą umiejętność oraz umiejętność e, wstrząż, wstrząsy żaru, czyli uderzamy w ziemię i tak się kula, nie, taka fala się rozchodzi i uderza wrogów. To reszta umiejętności, które tu mam, to są umiejętności zawsze włączone, które bardzo się przydają. Nie będę się rozpowiadał o nich, ale umiejętności są naprawdę bardzo fajne. To, co teraz włączyłem, to jest takie jakby zadanie poboczne, coś w tym stylu. To znaczy, mm, można kupić e, na targu czy w mieście, jak to woli, e, z mapki, do których później możemy się teleportować. No i właśnie wykonywać takie zadania. Na tą, na potrzebę tego odcinka właśnie e, użyję jednej z mapek. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek oczywiście. E, dobra, sprawdźmy tylko, co to jest dwuręczna. Nie, to nie. Dobra, i idziemy dalej. Mam nadzieję, że... Ach. Wow, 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 z takim czymś jeszcze nie walczyłem.
Ale jak widzicie, nie stanowią dużego problemu nawet te trolle kamienne. Tylko jest jeden problem, bo ja mam level szesnasty, a to jest mapka na levele, z tego co pamiętam, jeden dziesięć, więc mam bardzo dużą przewagę. Moja postać jest nawet bardzo dobra, mogę powiedzieć. Sobie dosyć dobrze radzę. Swojej identyfikacji, tu już nic nie ma. E, dźwignia, którą otworzyliśmy sobie. A nie, to chyba te potwory będą tu wychodzić. Którym to się... A, dwójką, dobra. I w sumie korzystam głównie z tych dwóch mocy. Mam... Dobra, zaraz wam... No giń, kurde. Jest jeszcze jedna moc, której używam. E, mianowicie to jest moc, której się nauczyłem. No właśnie, nie powiedziałem. Oprócz całego ekwipunku możemy się uczyć czterech umiejętności. E, portal do miasta. I to jest bardzo fajne, bo nie muszę nosić zwoi, przez to mam jedno miejsce więcej. E, przywołanie ognistego miecza. Właśnie to jest umiejętność, którą mam pod piątką mm, i ona pozwala przywołać miecz, który walczy i pomaga nam, po-, pomaga nam w walce. Oraz samoleczenie, czyli że mogę sam się leczyć, nie potrzebując mikstur, i to jest bardzo fajne, bo mana nam się regeneruje sama, ale niestety już zdrowie nie. I nie muszę mieć zawsze tych mikstur przy sobie. Z tymi paskudztwami jeszcze nie walczyłem, to jest moje pierwsze starcie. E, bardzo fajny też element zwierzę-, e, zwierzęta. Można mieć dwa zwierzęta, psa i kota. Przez to, że ja mam psa, to dlatego wziąłem go. Wszystko, wszystko. O, teraz wam pokażę. Po prostu klikam i piesek mi idzie po złoto. E, nie muszę... Nie muszę tam iść, tylko po prostu piesek mi przy-, idzie po to. I to jest bardzo fajne, e, fajny motyw, może tak to powiem. Wiem, że to jest takie ułatwienie, szczególnie wysyłanie psa do miasta, ale mi się osobiście podoba.
Właśnie mój osobisty piesek chciał mi wejść do pokoju. Później ją wpuszczę. Teraz wykonam tą misję. O, tutaj była... Nie wiem, czy udało wam się zobaczyć, ale skrzynka, która nas atakowała. Wiem, trochę dziwne. E, dlaczego ona nas atakowała? Bo to była magiczna skrzynka. Mm, bardziej chodzi o to, że dopiero jak ją zniszczymy, to wychodzą, wypadają z niej um, różne, hmm, jakby to powiedzieć, e, to co w sobie miała, tak? Czyli dopiero wtedy z, z, co ja robię? Słabe. No. E, p, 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 dobra, wyślemy pieska, żeby nam to sprzedał wszystko.
Your pet has departed.
Tak. I tutaj mamy czas, jaki pieska nie będzie naszego. No troszkę tego jest. Pewnie misję zdążę skończyć. Ścieżka dźwiękowa jest fajna, ale nie jest jakaś bardzo... Um, wow, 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 wow. Co jest nieudane trafienie? E, ale nie jest jakaś taka bardzo, jakby to powiedzieć, emocjonująca. Chociaż naprawdę mi się podoba. O, tutaj mamy pająki. No nie, właśnie to jest najlepszy czar. Dobra, zebraliśmy to całe pierdzieleństwo. E, kolejną fajną rzeczą, która strasznie mi się podoba, jest broń palna. Chociaż z tego nie korzystam, przynajmniej nie tą postacią. Gram teraz alchemikiem. O, dobra. Zwiewamy.
Your pet has returned.
O, i piesek wrócił z miasta. Schody na dół, czyli tutaj przechodzimy w następny etap misji. Mm, nie wiem, czy mówiłem o tym, ale jeśli byście chcieli let's playa z tej gry, napiszcie mi o tym, bo jestem gotowy właśnie zrobić z niej let's playa. Strasznie mi się ta gra podoba. Oczywiście tam na inną postacią już, już na pewno nie tą.
Dobra, nie wiem, co mu bardziej życie zabiera. O, właśnie przywołam ten miecz i zobaczcie, ten miecz go bije. I ten właśnie miecz na niego do-, dosyć dobrze podziałał.
My inventory is full.
A, czyli inwentory już mamy pełne. Dajemy pieskowi i zbieramy dalej. <laughs> E, co to? To nie. To nie, dobra. Idziemy dalej. E, też pies ma fajne umiejętn-, umiejętności, może nie. Możemy dać mu dwa czary. Czyli, że sam się leczy. To jest bardzo dobre, bo nie muszę na nim miksturek używać. I energię żywiołów, czyli zwiększa sz-, e, wszystkie żywioły, tak? Może tak. Mm. No, zyskuje tą siłę żywiołów. E, mogę też go nakarmić rybą, co wam zaraz pokażę. Okej, nakarmię go tutaj. Tylko którą? Um, to jest żywiołek trucizny. Dobra, nie wiem co to jest, dlatego go tym nakarmię. I patrzcie, zmienia się w takie coś i pomaga zabijać wrogów. To jest bardzo przydatne. I tak chyba przez dwie, dwie minuty sto dwadzieścia sekund. Widzicie, bardzo dobrze sobie radzi, gdy jest pod wpływem rybki. Tylko mam problem, bo jak z takimi właśnie potworkami walczę, to nigdy nie wiem, który, czy on jest mój, czy nie.
You have gained experience.
O, i zyskałem kolejny level. I wam pokażę, jak tutaj mniej więcej się dys-, rozdysponowywuje, e, talenty. Tutaj oczywiście sobie dam w magię. Dam w obronę trochę, może jedną w siłę. W zręczność, w coś jeszcze mogę dać. E, jeden punkt został, to nie wiem. A, magię. Chociaż nie, w obronę by się przydało. I kolejne drzewko. Ja te cały czas cisnę w ten, w ten O. No i widzicie, mam ósmy z dziesięciu poziomów. Później dam to na full i będę w resztę walił mocniej. Na razie nie czuję potrzeby innych korzystania z innych, jakby to powiedzieć, umiejętności. Na razie te trzy mi wystarczą, czyli raz, dwa, trzy plus leczenie. Nie powiem, tu może być dosyć ciężko. Eee. Dobra, chwilę się skupić trzeba. Duchy też nie są jakieś bardzo mocne, bo na ciosy schodzą. Ja mam taką bardziej magię elektryczności, jakby to powiedzieć. I dostają dosyć dużo obrażenia. Bardzo dużo z potworów dostają dużo obrażenia. Bo jakoś większość jest albo na ogień, albo na wodę, albo na coś tam odporne. A ja walę tak dosyć mocno. Jak widzicie, podniosłem karabin. A spróbuję się pobawić karabinem, co? Albo nie, inaczej. Tutaj. Ciebie tutaj. I włączymy sobie, to jest tak. O. Naciskając W przełączamy. Nie powiem, że był dosyć mocny. Chwila, chwila, bo nie widzę, co się dzieje. Aha. A, muszę się podrapać. Nie w takim momencie. Wiecie co, ten pistolet nie za bardzo mi się podoba. Ale sobie go zostawię. Widzicie, jaki spam tu można zrobić.
Praktycznie niszczymy każdego napotkanego nam na drodze. Teraz miejsca nie będę miał.
My pack is full.
No, już nie mam miejsca. E, przyjmijmy sobie tego i zobaczmy. No i ten jest lepszy. Czy zamieniamy? E, tak, zamieniamy i wszystko ląduje u pieska, który zaraz to poleci mi ładnie sprzedać. Zaraz się może wezmę za nagrywanie Wiedźmina. Chociaż ten fajny. A, niech będzie. Piesek już ma chyba pełną. Dobra, wyślijmy go.
Your pet has departed.
E, urna. A ona ci jakoś sprawuje ten pistolet. Nie powiem. Coś z niego wyleci? Nie, dobra. Czyli idziemy dalej. Tu już, o, widać koniec poziomu. Dwie urny do sprawdzenia. Siumarlaki. W sumie pierwszy raz gram w tej grze pistoletem. Czyli potwierd-, a, powtarzam, jeśli byście chcieli ewentualny let's play z tej gry, mm, bo takowy jestem w stanie zrobić. Teraz wam pokażę. Mm. E, nagrywam na najwyższych możliwych ustawieniach. W trzydzieści czterdzieści F P S bardzo dobrze się nagrywa, jak dla mnie. E, I co mogę więcej powiedzieć? No, mm, byłoby mi na rękę, bo strasznie mi się podoba ta gra. A mógłbym wtedy inną postacią zagrać, to już suge-, zasugerowaną pewnie przez was. Tak więc, jeśli byście chcieli ten let's play, zapraszam was do, e, komentowania. W komentarzach właśnie uwzględnijcie to. No i do zobaczenia. Siema.